Hej, cześć, witajcie w nowym odcinku z reallife. Jest to prawdopodobnie też ostatni odcinek z reallife'a, ale zaraz będę tłumaczyć czemu. A jeszcze zanim zacznę, chcę powiedzieć, że w ogóle ten odcinek próbowałem jakieś 6 razy już robić, ale po prostu się za każdym <laughs> razem nie udawało z powodu braku czasu w ogóle, bo przygotowywałem scenariusz, to w ogóle była długa akcja sama z tym odcinkiem, ale nie udało się za każdym razem tego dokończyć, dlatego postanowiłem zrobić to w formie takiej, że nie mam żadnego scenariusza i mówię na bieżąco, więc to wszystko, co teraz mówię, to jest na żywo, możliwe, że to jakoś jeszcze zmontuję, jak jakieś głupoty będę mówił, ale to się zobaczy. Więc ogólnie, po ostatnim odcinku z reallife'a, nie licząc tych, co tam pokazywałem, jak łatwo zarobić kasę, bo trochę zbugowany sklep był, no to minęło już 2 lata od tamtego odcinka. To chyba 6. rocznica była. I po tym odcinku za jakiś czas jeszcze po tych nawet tych krótkich odcinkach, co wstawiałem, jak tą kasę zrobić, to była mowa o tym, żeby zaktualizować reallife'a na nowszą wersję Minecrafta, bo była na wersji 1.12. Serwer był reallife'a na wersji 1.12 i wtedy już była wersja 1.18. A jak wypuścili wersję 1.19, która akurat była taką jedną z stabilniejszych wersji, nie wiem jak w porównaniu do 1.12, ale coś mniej więcej podobnego, no to Unixej postanowił, że przyniesie Minecrafta na, znaczy reallife'a na tą nową wersję 1.19 i taka rozkmina była przez jakiś czas, tam w zasadzie to było poruszone chyba parę razy, a po jakimś czasie, już tak trochę później, ja już w sumie wtedy mało wbijałem na reallife'a tutaj na Netherstorma w ogóle, także trochę nie byłem na bieżąco z tym wszystkim, ale Unixej zrobił głosowanie, czy zmieniając reallife'a na tą nowszą wersję, czy chcą gracze, żeby był reset, żeby była nowa edycja. No czyli tam kasa się resetuje, wszystkie działki się resetują, no wszystko to, co w sumie gracze mieli, no to się resetuje i wszyscy zaczynają od zera.
I w tym głosowaniu mniej więcej wydaje mi się, że było 50-50. Tak z pamięci mówię, ale wydaje mi się, że tak było 50-50, ale tak przeważająco trochę też na tą decyzję, żeby jednak był reset, żeby była nowa edycja. No i zrobili to. Nie wiem, czy od razu, czy trochę to im zajęło. Wiem, że na początku były trochę problemy z w ogóle tą nową edycją, bo na samym początku tam były jakieś z pluginami problemy, coś ten, a jak to już wszystko mniej więcej się ustabilizowało, to jeszcze jakiś czas potem w ogóle serwery siadły, hostingu chyba, nie wiem, był pożar czy coś takiego na serwerowniach, także niezła akcja, ale coś takiego było i ogólnie kopia zapasowa była sprzed 2 tygodni wcześniej, coś takiego, a to było dosyć niefajne dla mnie, bo akurat 2 tygodnie wcześniej właśnie zacząłem tak grać na nowej edycji, bo pomyślałem, że no kurczę, szkoda, że ja to tam wszystko straciłem z tamtej edycji, bo teoretycznie miał reallife być taki, że nigdy nie ma resetów i takie było założenie i dlatego w sumie grałem na tym serwerze, bo wiedziałem, że sobie zrobię przerwę, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące, kurczę, nawet pół roku, a tak i raz miałem, że pół roku nie grałem na real life'ie, to jeszcze przed tym jak byłem jakoś wysoko na topce. No i wróciłem potem i normalnie wszystko miałem, także to było fajne dla mnie, że nie muszę jakoś codziennie wbijać, żeby jakoś się fest starać, żeby tutaj wszystko wygrindować, wykoksić i żeby na bieżąco cały czas być, tylko se tu wbijałem, jak mi się chciało, jak nie, to nie. No, ale zrobili ten reset i na początku nie miałem zbytnio tym zadowolony. Zresztą teraz też nie jestem, ale ogólnie pomyślałem, że skoro wszyscy zaczynają od zera, no to w sumie każdy ma taką samą szansę, żeby tutaj wbić na topkę, żeby zdobyć rzeczy i tak dalej. Nie miałem dużo już czasu, bo tam szkoła, praca i inne rzeczy i to po prostu nie miałem tyle czasu co wcześniej, żeby tutaj grindować, ale pomyślałem, że skoro mam jeszcze doświadczenie, że z zrobieniem na przykład trzciniarek, kaktusiarek i tak dalej, znam te systemy wszystkie tutaj na real life'ie, no to mi trochę może dodać jakby prędkości robienia wszystkiego. No i pomyślałem, że skoro tak, to zacznę i zacząłem z działką cztery, znaczy dwa, z czterech połączonych działek, które też z wyliczonymi chunkami szukałem. Zacząłem robić kaktusiarkę. Teraz w ogóle działki są większe, więc te cztery połączone działki to tak jak wcześniej mniej więcej 9 połączonych działek. Nie wiem, czy to tak mogę przyrównać, no ale o wiele większe są te nowe działki i w ogóle tutaj trochę inaczej to wszystko działa. Na przykład działki nie mogę se tak o sklejmować za darmo, tylko ona kosztuje 2500, jak widać. No i tam jeszcze jakieś trochę nowe rzeczy są. Wydaje mi się, że to po prostu z tych pluginów, że są zaktualizowane. Na tych nowszych wersjach pewnie jakieś są zmiany i dlatego po prostu to jest, bo raczej nie wydaje mi się, żeby na reallife specjalnie administracja jakieś rzeczy tu wprowadzała. Z takich systemów jeszcze ciekawych to to, że nie ma autosella, ale też nie jest tak jak wcześniej w reallife przed autosellem. Teraz są magazyny i to działa w ten sposób, że jak na przykład kaktus albo trzcina wypadnie, czyli musi być ten system, że normalnie musi ten itemek wypaść na ziemię, czy po prostu no jako itemek musi się pojawić na działce, to można zrobić magazyn i wtedy te itemki pojawiają się w magazynie. No i z tego magazynu no to potem można brać do ekwipunku i sprzedawać normalnie w sklepie. Także powróciły, jak to się nazywa, zarabiarki. Zarabiarki, które były popularne dosyć przed autosellem właśnie, bo to jest dosyć sensowne. Wystarczy sobie wyobrazić, że ktoś ma ogromną trzciniarkę, powiedzmy tak, bo jeszcze kaktusiarki, jakieś tam inne rzeczy, chyba bambusiarki nawet teraz są. No ale mamy trzciniarkę i ona jest ogromna, która powiedzmy produkuje, nie wiem, 3-4 staki co minutę trzciny. No to zapełni się skrzynka jedna w 9 minut, no i 10 skrzynek w półtora godziny. No i tak można powiedzieć, że w pół dnia to jest mniej więcej jakieś 100 skrzynek się zapełnia w pół dnia. Także żeby to jedna osoba cały czas wbijała, sprzedawała, no to jest dosyć niewygodne. <laughs> Także pójdę sobie na kopalnię w ogóle, żeby sobie coś robić w międzyczasie. Jest to niewygodne, żeby po prostu to wszystko naraz sprzedawać, ręcznie robić samemu. Dlatego po prostu wprowadzili te zarabiarki, posiadacze tych wszystkich kaktusiarek, trzciniarek, po prostu żeby gracze wbijali, kupowali trzcinę na przykład w cenie niższej niż w skupie jest normalnie i sprzedawali ją. Przy tym właśnie tacy gracze zarabiają, a posiadacze tych trzcinarek też zarabiają, bo kupujesz od nich trzcinę, no tylko trochę mniej, ale to i tak się opłaca się bardziej niż ręcznie tego robienie, co po prostu jest nie do nadążenia z tym wszystkim. No i teraz są właśnie te zarabiarki, ale właśnie zaczynałem tutaj grać, zaczynałem robić kaktusiarkę, bo z trzciniarką jest jeszcze problem taki, że teraz trzeba właśnie robić z tymi detektorami, pistonami i tak dalej, wszystkimi tymi blokami, które dosyć też kosztują, a ja chciałem jakby od zerowej ilości hajsu to wszystko robić, czyli po prostu nie miałem hajsu na te wszystkie redstone'owe rzeczy. Zacząć robić kaktusiarkę. No i zaczynałem ją robić i tak w momencie mniej więcej jak już miałem to 2/3 wykopane do bedrocka, to właśnie wtedy były te problemy, że hosting miał jakiś chyba pożar właśnie i serwery płonęły i hosting musiał dać jakąś inną instancję, jakiś inny serwer dla Netherstorma, żeby go wzięli, a backup, czyli zapasowy jakby zapis został z przed 2 tygodni. Nie było wcześniejszego, przez co Przez to wszystko to, co robiłem, się cofnęło i teraz mam nic w sumie. Nie mam ani działek, ani nie mam kasy. Mam VIPa, <laughs> ale to w sumie dużo mi nie daje. W sumie nigdy na real life dużo to nie dawało. Oprócz niku, no działki daje, chyba że są 5 działek jest, ale można oddzielnie działki kupować, więc to jest taki tam. Chyba jeszcze firma info, nie mam firmy, firma już. O, mogę założyć kroksy za darmo, no to jest jeszcze ten plus VIPa, że za darmo może firmę zakładać. No i w zasadzie tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze chcę dodać. Kawerek tutaj grał i miał też kaktusiarkę i o wiele wcześniej w ogóle zaczął ode mnie tutaj grać i już miał właśnie trzciniarki jakieś porobione, czy tam kaktusiarki, ja wczył już na nich i gdzieś tam już nawet na topie był, ale po tym resecie jakby cofnięciu do sprzed 2 tygodni zapis, to mu się też dużo cofnęło i chyba odechciało się też grać, bo z tego co widzę to ostatnie logowanie 87 dni, także no, ale Mołtek gra, to widziałem. Mołtek ma 1 dni temu. Nie wiem jak często gra, chyba nie tak często jak kiedyś, ale wbija na pewno. No i raczej tu nie będę grał. Próbowałem jeszcze tutaj na Skyblocku pograć, ale trzymając ten Skyblock Netherstormowy się jakoś mocno nie wyróżnia się niczym innym od w zasadzie serwerów innych, dlatego nie ma tu jakiejś mechaniki, nie ma tu jakichś dziwnych rzeczy, które by mnie tutaj zatrzymały. A real life, no to nie chce mi się zaczynać znowu od zera, tylko dlatego, że nie wiem, że mam VIPa, czy po prostu, że tu byłem kiedyś znany, czy to grałem dużo, bo nie mam chęci zaczynać tego od zera, nie mam czasu, żeby wszystko robić. No, a wszystko też przemija.
Nie ma rzeczy, które nie przemijają. Dlatego, no nie wiem, po prostu nie będę grać, ale jeszcze czy na YouTubie coś będę nagrywać, czy będę jakieś filmiki robić, czy coś w ogóle wstawiać na YouTube'a. Tak jak mówię, no trochę słabo z czasem mam, nie za dużo mam czasu, ale myślę, że na pewno ja nie zamykam nigdy tutaj kanału i nie kończę nagrywania, tylko po prostu mam takie długie odstępy pomiędzy odcinkami. W tym roku kompletnie nie chciało mi się nic nagrywać, nie miałem jakiejś chęci. Myślę, że może kiedyś mi wrócą, może kiedyś będę częściej nagrywał, albo nie. Zobaczymy, jak to będzie, ale dużo gierek mam, to nie jest tak, że nie mam nic do grania, że w ogóle nie gram na kompie. Mam różne gierki. Sporo ich jest. Jeszcze w ogóle we wrześniu planuję kupić sobie nowy komputerek, taki fest dobry, więc myślę, że tam mi wszystkie gierki by chodziły na wysokich ustawieniach, te najnowsze nawet. Także myślę, że będę miał wtedy też możliwość jakoś nagrywania tych wszystkich gierek, bo tak to teraz te najlepsze to mi chodzą na styk i jest nagrywanym. <laughs> Jakbym to jeszcze odpalił, to na pewno by nie był to fajny filmik do oglądania, ścinki by były i w ogóle. No, ale zobaczymy, jak to będzie. Nie planuję kończyć tego kanału, nie planuję zamykać, ale myślę, że filmiki czy ogólnie granie na Netherstormie myślę, że kończę. Może parę razy będę tu jeszcze wbijał, ale raczej nie będę tutaj zostawał na długo. Chyba że coś zrobię ciekawego. Ale dawałem wiele szans temu serwerowi i zazwyczaj się zawodziłem, także <laughs> raczej nie liczę na jakieś tutaj lepsze rozwinięcia sytuacji. W ogóle dziwi mnie to, że tutaj tyle graczy dalej gra, ale prawdopodobnie większość to są jacyś nowi gracze, raczej mało tutaj jest graczy starych. Na pewno nie takich jak ja, bo <laughs> ja w ogóle jestem chyba, jak się wejdzie na stronę Netherstorma, to jestem chyba w jakiejś rubryce z najstarsi aktywni gracze, to tam jestem i dlatego raczej Nie ma tutaj jakichś wielu graczy, z których pamiętam od bardzo dawna, ale szczerze mówiąc, no to nie pamiętam, bo to było bardzo dawno temu. Ile to? 8 lat temu to już będzie, o kurde. No, ale dobra, nie będę przedłużać tego filmiku. Pewnie nudny jest ten filmik, ale chciałem go zrobić, bo nie chcę zostawiać po prostu mojego kanału bez wytłumaczenia, dlaczego nie gram na reallife, dlaczego nie robię filmików na reallife, dlatego chciałem to po prostu zrobić już mieć ze sobą i jeszcze to jakoś trochę pomontuję, bo robiłem głupie jakieś przerwy, pomyłki, to wytnę i wstawiam na YouTube'a i tyle. Także trzymajcie się. Cześć.